Cześć, w tym filmie chciałem pokazać, jak zapobiec pewnemu problemowi przy wirtualizacji Windowsa 10. Niestety problem u mnie nie zawsze występuje, jak na złość. O, tu jest gdzieś okienko, nie widać go. Coś jest nie tak i generalnie jak coś otwierałem, to były problemy. Co prawda otwierałem głównie settingsy, ale w co bym nie wszedł, tu niby to okno gdzieś jest. O, nie widać, pojawia się dopiero, jak sobie kliknę tu. I tak jest cały czas, no denerwujące, nie chce działać. Bardzo proste rozwiązanie. Wchodzimy w ustawienia, tak jak przed chwilą. Jeżeli nie widzimy okna, tak jak mówiłem, to klikamy sobie w menu Start i ono się pojawia. Personalization, no właśnie nie pojawia się. Pyk. Następnie Colors. Pyk. I tu wyłączamy Transparency Effects. U mnie to pomogło. O. Spróbuję wejść w to samo miejsce. Pyk. I teraz już problem nie występuje. Proste, ale trzeba pogooglać, nie? Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.